A teraz to tata tak się bawi, widzowie, ale ja to mam swoje życie, prawda? Tak. A tata tak szybko to robi, że aż jedna część wypadła. A to było w maluchu? Ale to mieli części od maluchów.
Dobra, może coś z tego będzie, nie?
A jak nie?
To trudno. Musimy nagrzeć dyszę.
Nie, ja odpowiadam. A wiecie, hej, bo kiedyś to tak my jeździmy maluchy, jak tata mój był.
O. Już się pali.
A wiecie, widzowie, się tata, no, ale tak, aż wypuści dym.
Się podgrzewa. I niech się grzeje. Nasza grzałka. Nie, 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 nie dotykaj kamery.
Ja coś, czemu?
Bo się jest ładnie ustawiona i tak niech zostanie. Musi się podgrzać dysza. Na razie pięknie się pali. Co widać na załączonym obrazku.
Tata, a zobaczymy tamte broficho? Czemu?
Po co? Teraz tata jest zajęty, wiesz?
Tak, to po tym, okej?
Tak. Możesz tu komentować, co się dzieje.
Najpierw im pomacham na kamerze, okej?
Mhm.
Hej! Ja coś muszę na prosto.
Tak musi być cały czas, bo to jest taka część trzecia.
Uwaga, zamykam. Nie, ja muszę tu zamknąć całe. Część pierwsza. 1, 2, 3. 3 godziny. I teraz robimy to.
Dalej się podgrzewa, no ale poczekajmy, no. Nie bądźmy tacy, nie?
Tak.
Czy zrobimy pauzę? Nie. Nie.
Uwaga, 5. Uwaga, 5 minut. 1, 2, 3, 4, 5.
Tu i tak nie mam całego tego, bo mam jeszcze tą całą górę do tego, ale została w domu.
Tata, a ty będziesz mi kopał tam, a ja będę to nagrywał, okej?
Proste.
<laughs> Ale tym.
Tak zrobimy. Dobrze.
<laughs>
A na razie tata sobie nagrywa, ok?
Tak.
Bo tu jeszcze się podgrzewa i musi się wypalić ten denaturat, co tu jest.
Tak.
Czy denaturat.
A potem to musimy spsikać, żeby nie było.
Potem to zostawimy, się będzie palić. Tylko mało napompowałem trochę, wiesz?
No.
Nie wiem, czy to wystarczy. A na razie muszę tu czekać, aż to się... Bo jeszcze się pali, to mocno. Ale bucha, widziałeś?
No.
Nie wiem, czy to na filmie widać.
Widać było.
Problem z tym jest taki, że to tak ciężko rozpalić bardzo i przygasa na początku, jak nie ma temperatury. I jak jest słabo napompowane, to też, dlatego może się nie udać.
A tata, a musicie mi kupić kolejny odkurzacz, bo dla dzieci pamiętasz, że ja go zepsułem i musimy drugiego kupić.
Tak zrobimy, jak wrócimy. Nie ma lipy.
Ale kiedy tam wrócimy? Na pewno nie dziś. Jutro na pewno.
Mhm.
A jak wieczorem zacznie padać i tu będzie litr wody aż dotąd, to co?
To nic.
To...
Aż skwierczy.
A co?
Słyszysz?
To?
O, czy to widać na naszym filmie? Nie widać, nie?
Widać to wszystko.
Jak ten płomień tu bucha, nie widać.
Widać.
A jak tam bucha z tyłu? Widzisz?
Tak, tam to był ogień. Muszę to...
Zostaw, zostaw, nie ruszaj, bo ja mam taki pomysł na to, okej?
Iskry. A ja chcę zrobić pożar i ja go umyję. Okej?
<laughs> Nie.
Ale taki malutki.
No nie.
Okej.
Pożar to tu jest.
I go trzeba umyć.
Myślisz, że jest ciśnienie dobre, czy nie?
Tak, ale śmierdzi trochę.
To idź do mamy, zobacz, co robi.
Nie. O, widziałem.
Coś czuję, że trzeba będzie pompować.
Ja też.
Czy odpalamy tak?
Odpalamy tak! A tam widziałem.
No nie, to... Nie, bo tu się pali. Widzisz, tego płomyczka nie widać.
Ale uwierz, ta pali się, patrzcie. Pokażę wam, no. Już nie będę tak. Pali się jak 150.
Idę tam. Chyba trzeba to wystawić i trzeba tam umyć koszel ten. Prawda?
Tak jak mówisz, synek. Dalej się pali.
Muszę brać kosz i to psiknąć. Lepiej. Bo ten dym aż chodzi do sąsiadów.
Jakby ci to powiedzieć? Może lepiej nie.
<laughs>
Aż skwierczy. Dalej aż dusi normalnie.
A ja też chcę tak im pokazać. Wiesz, tata, ja im tak będę nagrywał. Daj mi. O. Patrzcie, widzowie. Tata tutaj tak robi. A my to tak siedzimy. A to mój tata, powiedz im hej i jak się nazywasz.
Hej, nazywam się Tata.
I powiedz, że się nazywasz Tomek.
Nazywam się Tomek. I w Gdańsku mam swój domek.
A jakie pan ma nazwisko?
Nie mogę tego zdradzić.
No proszę powiedzieć, albo zadzwonię po policję.
To dzwoni.
Nie, niech pan to powie!
Nie.
Tak.
Nie.
To.
Mam na imię Tomasz, Tomasz. Bo wszystko masz.
Bibi. Kamerka. Bi.
O, skończyło się.
Uwaga.
Chyba. Nie, jeszcze nie. Jeszcze coś się tli.
A to nasz...
Nagrywasz to?
Tak.
No właśnie widzę. Dobra, teraz koniec wygłupów. Idziemy odpalać. Idziemy odpalać naszego sputniczka. Ciekawe, czy syczy. O, syczy jak złoto. Odejdź, Iwo, na razie. Syczy, ale się nie pali. Więc chyba nic z tego nie będzie. Niby syczy, a się nie pali. Odejdź, Iwo.
Ja pamiętam, że na murku to robiłeś.
No robiłem, ale się nie pali. Wiesz, zaczekaj.
Tata. Ja coś na to wymyślę, okej?
Odejdź. O. Śmierdzi dobrze, ale się nie podpala. O, będzie.
Wow.
Ale zgasło, wiesz?
No.
O. Właśnie jest problem z wyregulowaniem tego, bo później to już bardzo ładnie się pali.
A to do jedzenia?
A też można by było coś zrobić do jedzenia. Bo jest taka nakładka, której tu dzisiaj nie mam. Na całość. Ale no nie mam. No już się pali. Później ten płomień robi się taki niebieski.
Niebieski! <laughs> Płomień niebieski.
I gra gitara i się można ogrzać.
Tata.
Tak.
A możemy... Teraz idziemy do mojej budy. Tam, gdzie ja kopię.
Zaczekaj. O, widziałeś jaki płomień elegancki?
No.
To jest paliwo z komarka z olejem, dlatego nie jest idealnie. Trzymaj, nagrywaj, odpalę jeszcze raz. Tylko to nagrywaj, tak? Nie, nie nagrywaj. O.
Było blisko, widzowie.
O.
Wow.
I niech się pali.
A my idziemy do mojej zabawy.